To trudno powiedzieć, no czy to, to w dziesięciolecia idzie, no to jest...
Nie. My się poznaliśmy,
O, Janusz. Janusz jest skarbnicą wiedzy wszelakiej. E, mógłby być biografem niejednego.
ale to jeszcze w, ja, ja w, w szkole byliśmy. Ty byłeś i ja też byłem. Albo ja byłem, a ty byłeś już tuż po.
Czyli tu, przy, tutaj padła właśnie informacja, że jesteśmy po szkole obaj.
Tak. Czy jakieś trzydzieści <clears throat> parę lat.
Janusz Wituch, drodzy Państwo, Janusz Wituch, yy, wielki, wybitny twórca, aktor, bez, bez którego nie ma dubbingu. I moje dzieci kiedyś wy, yy, wykoncypowały, wyśledziły, doszły do wiekopomnych wniosków, że właściwie no, żaden film w polskiej wersji językowej, film dubbingowany, nie obywa się bez Janusza. I tropili go i w ogóle wszędzie go znajdowali. I co oglądali jakąś bajkę, to krzyczeli: tata, Wituch jest, Wituch! Wiem, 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 wiem. Tata, mamy Witucha! Dobrze, dobrze. Także...
Tak, bo zawsze było na koniec, jak jeszcze tyłówki były czytane, teraz to już nie jest chyba praktykowane.
Tak, bo po co?
Bo po co? I, i, i było zawsze, nie wiem, to Asia Węgrzynowska chyba mówiła, że też jej dzieci to wiem, było zawsze na końcu i Janusz Wituch.
Jesteśmy tacy popularni przecież.
I, i, i dzieci mówiły, myślały, że ja się nazywam i Janusz Wituch, wiesz.
Tak. A kiedyś z kolei, no to tak troszkę będzie o mnie.
Mhm.
E, y, jakiś rodzic wchodzi do pokoju, gdzie się dzieci bawią, większa grupka i pyta, no i co wy tutaj robicie? A bawimy się. A w co się bawicie? W dubbing. A jak się bawicie? W filmie wystąpili Jarosław Boberek <laughs> i Janusz Wituch.
W dzisiejszym wydaniu Kneftu.
No, i to jest rozrywka.
Kierowca białego Mustanga nie zatrzymał się na wezwanie. Potrzebne wsparcie. Mimo agresywnej postawy zatrzymanych, funkcjonariuszom udaje się opanować sytuację.
Myśmy się właśnie bardzo często spotykali. Taki on ze swoją miotełką, ja ze swoją i tak.
Tak, i zaczęło się chyba od Shreka, takie, yy, takie gwary.
Tak, tak, tak. Czy pan grał w Shreku? Tak. A kogo? O, to długo by mówić.
A wie pan, yy,
No cóż, to nie to co nasza farma, ale jakoś to będzie. To nie jest źle. Damy sobie radę.
ty grałeś yy, mysz? Mysz, mysz.
Mysz.
Ja też grałem mysz, ślepą.
Tak, ślepą mysz.
Tak.
Świnie.
Świnie, ja też świnie, tak.
Ja też świnie grałem, tak, tak.
No więc były trzy po trzy były świnie i tak.
Mm.
Świnki, a zostały jakieś ciastka?
Też zjedliśmy. Są jeszcze lizaki? Nie, już zjadłem. Co? Nie podzieliłeś się? A ty podzieliłeś się chałką?
A, a pamiętasz, jak weszliśmy na gwary, bo tam było ludzi, było bardzo dużo.
Aha, no bardzo dużo.
Bardzo, <laughs> bardzo, tak.
Dobre określenie. Ludzi było bardzo dużo.
Bardzo dużo. Asia tak chciała nam przybliżyć jednak to, wiesz, te, te,
Materię.
materię i puściła nam jedną scenę.
Mhm.
Pamiętasz jaką? Mówi, to, to zobaczcie sobie. I to jest scena, kiedy Fiona śpiewa, tam la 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 la, jest ptaszek, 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 yy, gniazdko, w gniazdku jajka.
Janusz nie grał Fiony, od razu uprzedzam. Nie, a chociaż, no.
No a co dalej było, to chyba pamiętacie. No i już wiedzieliśmy.
No tak, bo śpiewała Fiona.
Mówi, to właśnie tak trzeba grać. No i już wiedzieliśmy mniej więcej o co, o co chodzi.
Komunikacja w tej pracy jest niezwykle ważna i istotna. Jeżeli e, reżyser, także i aktor, jeżeli oni są komunikatywni, to zawsze gdzieś się spotkają i fajne owoce z tego mogą potem na świat przyjść. No.
Tak jak było na gwarach w e, Asterixie. Pamiętasz? Asterix, Obelix, Misja Kleopatra. To też były jedne takie z takich poważniejszych zadań.
Mhm. Znaczy...
I, i Asia wyznaczała, bo to, to jest zawsze tak, że mówi, a to do tego, mówi, to, to, to ty starego dziada, a ty tego młodszego dziada.
E, e, a dziękować, dziękować.
No i tak padło. A ty grałeś starego dziada takiego bardzo.
Tak, tak. No i to potem do kanonu w ogóle weszło, to społeczeństwo zaczęło używać.
A ja takiego, tak, ja takiego.
A dziękować, dziękować.
A rodzina zdrowa?
A zdrowa, zdrowa, dziękować.
A ojciec zdrowy?
Zdrowy dziękować.
A twoja siostra zdrowa?
Zdrowa, zdrowa, dziękować.
A twój kuzyn, jak zdrowie kuzyna?
A zdrowy, dziękować.
A interes, jak twój interes?
A zdrowy, zdrowy, zdrowy. I patrz, podpier... nam wózek.
Ruch, jak widzę, spory.
A tak spory, dziękować.
Jak już robiliśmy takie grube gwary, gdzie no, byliśmy tłumem jarmarcznym, ulicznym, jakimkolwiek, to zawsze Asia Aśka krzyczała: Bober, przestań. Bo ja <laughs> zawsze taką sygnaturkę swoją rzucałem. Yy, to co, to chodźmy do mnie. I <laughs> że przestań z tym, chodźmy do mnie.
Tak. Ale Jarek...
I to to, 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 no to co, to chodźmy do mnie. Słyszałam!
Ale Jarek, on, wiesz, jak, jak były wyznaczane osoby do zagrania jakiegoś epizodu i słychać było Jarka, on już to miał. On już, wiesz, był jakiś właśnie albo stary dziad, albo coś i kto, kto przychodził do mikrofonu i, jeszcze, i tam słychać było Jarka. I on zagrał właściwie to już to... I weź to powtórz po nim. To,
Spotkaliśmy się po to, żeby Janusz mi właśnie po latach mógł to powiedzieć. Poczynić mi te wyrzuty.
to nie są wyrzuty. On mógł zagrać wszystko.
No.
Mog, mogli, mogliśmy tam siedzieć generalnie, albo on mógł tylko rzucać, a my by, po, po Boberku byśmy y, y, powtarzali.
Tak, tak jak już zacząłem, by, by, nie ma filmu bez Witucha, to...
I nie ma filmu bez Boberka.
To już były role, ba, rulska, więc siłą rzeczy każdy sam nagrywał, no.
Tak, ale to było, to było w ubiegłym stuleciu, o ile pamiętam.
Tak?
Mhm.
Nie.
Tak.
Nie, ale, ale nie, ale przeniosło nas do, do ten, do nowego tysiąclecia, na bank.
Tak, ale tak, ale... Może weszliśmy w, <clears throat> weszliśmy już w nowe stulecie, tak z tym, ale to na bank. tysiąc dziewięćset.
dziewięćdziesiąty dziewiąty, ojej.
Na twoim miejscu napisałbym książkę, coś w rodzaju biografii.
Na książce nie zrobię kasy.
Ja gdybym był tobą, nakręciłbym film.
To jest to! Kręcimy film amatorski. Chudy Ed, będziesz operatorem.
Ale Eddie, nie mamy.
Ja będę producentem, reżyserem, scenarzystą, no i oczywiście gwiazdą.
I ten pan, y, pan, który przyjechał z oceanu.
Z Ameryki.
Tak.
Specjalnie przyjechał pan, a to jest bardzo ciekawe. Pan specjalnie zadał sobie trud, pokonał te tysiące kilometrów e, po to, żeby w moim przypadku nauczyć mnie głosu tego mojego Eda. E, trwało to no, z dobrą godzinę. E, I to ten, ten, tak, no i ten mój Ed e, e, mówił takim kubłem.
Ale ze mną było dokładnie tak samo. To było ćwiczone na wszystkich głównych.
I cał, ja mówię, no, no słyszę, rozumiem, to jest proste, no. No, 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 Jarek, no. Ja, no, no, no. Dobre, dobre. No, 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 dobre. Dobre, dobre. I tak godzinę.
Halo, mam na imię Ed.
A potem jeszcze zaraził się tym, tą upierdliwością, tą pracowitością w cudzysłowie, yy, reżyser Krzysztof Kołbasiuk. I pierwsze moje nagrania były takie, że ja myślałem, że po prostu oddam zabawki, że rzucę egzemplarzem, rzucę ręcznikiem.
Szukałeś kubła.
I, i bo nie, nie, Jarek, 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 nie, nie. Nie znalazłeś jeszcze tego głosu, jeszcze to. E, I znowu. E, e, e. Po czym kolejna sesja, robiłem dokładnie tak samo. O, widzisz, widzisz, złapałeś postać.
Cała naprzód! Nura, nura!
A ja z kolei <laughs> Eddie i... I tam było, wiesz, że za mało piasku w głosie. Tak. I tego piasku tam dosypywał, odsypywaliśmy. Jezu.
Czołem, brachu! Mówię ci, miło tu i przytulnie w tym moim kawalerskim gniazdku. Smarki walą drzwiami i oknami po autograf. Tak, ekstra ze mnie gość.
No ale stanęło na tym, na czym mnie było najwygodniej, żeby się nie zdzierać jakoś potwornie i tak znaleźliśmy ten głos.
Janusz, gdybyś przemierzył takie, taką odległość, no to, to twoja obecność w miejscu Docelowym też by musiała być w jakiś sposób uprawomocniona, obroniona.
No tak, tak.
No też byś tam...
No dlatego to pamiętamy.
No, no tak.
W sumie.
I możemy teraz o tym opowiadać.
Opowiedzieć.
Już?
Akcja!
I wiesz co? Tonę w kasie. Inwestuję od lat. Nieruchomości, akcje, papiery wartościowe. Może kupię jeszcze kilka planet. Tak, mam już Saturn i Pluton.
Och, daj spokój, Eddie.
Rany, bycie bogatym to kicha.
Co ty wyprawiasz? Nie filmuj tego!
<laughs> Ja mógłbym powiedzieć, chyba yy, mam wrażenie, że, że tak to robiłem wtedy. Yy, <laughs> I ja go widzę, tak mu głowa tak latała, taki był najwyższy.
Tak.
Najwyższy z nich wszystkich. A ten był takim kurduplem.
Tak, Eddie, on był ciągle wkurzony.
<laughs> Tak, wbrew swojemu <laughs> charakterowi.
Tak, Ed, zamknij tę lodówkę.
<laughs> Tak, zupełnie taki był trochę pod prąd Wituchowi. <laughs> Ale, no ale to taki <laughs> utalentowany człowiek.
Ale było, minęło.
I nie wróci więcej.
Witam w wielkim mieście! W tej betonowej dżungli można usłyszeć miliony opowieści, ale jakże niewiele jest tych o owcach. Oto jedna z nich. Opowiada ona o dzielnej owieczce o imieniu Owca.
Ja tam grałem narratora. I to był, to był ten owca. To nie była ta owca, a ten owca.
No tak, ten owca.
Ten owca. I jeżeli...
Tak jak ten żaba.
Tak. Jeżeli tylko czas pozwalał i Jarek już był nagrany w odcinku, to prosiłem Jurka Dominika, żebyśmy odsłuchali, co też ciekawego ma do powiedzenia.
Jurek Dominik to taki reżyser dubbingowy i aktor również też.
Tak. I co też w tym odcinku wkurza gadającego Szweda.
I ponownie owcę w wielkim mieście kończymy występem Szweda Gaduły.
Wiecie, co mnie wkurza? To, że wy myślicie sobie, że za każdym razem wyjdę, będę gadać i krzyczeć i wrzeszczeć. A ja jestem łagodny, umiem śpiewać ballady, znam wiersze o kwiatkach kwitnących w Laponii, ale nie! Wy chcecie, żebym na was wrzeszczał! Dosyć! Nie będę dłużej wrzeszczeć! Ani jednego wrzasku więcej absolutnie nie chcę krzyczeć!
Tak! Tak!
I my, i my tego słuchaliśmy z radością po prostu.
Tak.
Co odcinek, a co ma do powiedzenia gadający Szwed?
Sam bym tego lepiej nie ujął, gadający Szwedzie.
Akurat mieliśmy, nie wiem, to szczęście, tę przypadłość, że trafiliśmy na taki moment, kiedy poja- pojawiło się strasznie dużo odjechanych e, produkcji, ale takich wyczesanych, mm, no ale właśnie takich jak Samuj, Samu, Samurai Jack, jak Ed, Ed i Eddie, yy, ten Jam Łasica.
Tak, ale to się zaczęło właśnie od Shreka chyba. Znaczy, yy, owca w wielkim mieście. Tak.
Yy, no Jam Łasica to jest w ogóle i, i Krowa i Kurczak.
Johnny Bravo.
Johnny Bravo, no, no.
Mm.
Nawet Atomówki.
Atomówki.
No dobra, dobra, nie popisujmy się tutaj. No trochę tego było, no. I No a potem, nie wiem, może właśnie po tym boomie takim na, na taką pojechaność, na takie po prostu pociągnięcie po bandzie, zwyczajnie zaistniała potrzeba jakby troszeczkę tego stonowania, zmiękczenia.
Stonowania.
Witajcie! Olbrzymie mięczaki! Pozwólcie, że zaleję was blaskiem mej chwały!
Zdecydowanie wiewiórki.
No, zgadza się. Dziękujemy z ogromną wam wdzięcznością za pomoc udzieloną z fosami.
No Madagaskar, słyszę Madagaskar, od razu myślę Boberek. To nie ma w ogóle to tamto. Król Julian pozamiatał. Dziękuję bardzo.
Mhm. A, kojarzę, już wiem, już wiem, kojarzę, kojarzę, kojarzę.
Kojarzysz, wiesz co.
No, no.
Ja tam zagrałem, o ile pamiętam, a pamiętam, zagrałem pingwina pod tytułem Rico.
Afryka, nie z nami te numery. Rico!
Rico nie miał kwestii.
Tak, on nie miał kwestii, ja to zagrałem, Asia Wizmur mówi, to, to, yy, tak, to ty. No tam, coś on tam tylko reagował.
On onomatopeją się zaznaczał.
Tak. I to zagrałem w filmie, natomiast potem komuś się coś po, pokiełbasiło i Janusz, Janusz, i to zagrał nie, nie Janusz Wituch potem w serialu, tylko Janusz Zadura. I tak jakoś zostało już, że to, a że nie miał kwestii, tylko tam bełkotał, to, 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 to tak już zostało.
No, to bełkotał strasznie, strasznie.
Nie filuj.
Nie, nie, zamknięte.
Rico!
Ty tam śpiewałeś taką piosenkę ciekawą.
No, nie jedną, no.
Jedną, ale Wyginam śmiało ciało.
No, tak.
Była taka sztandarowa. A wiecie, yy, <clears throat> jak powstał chór?
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to...
Siedzieliśmy w studiu, nie w Sonice, tylko w Starcie.
Mhm, to takie studio.
Mieliśmy chwilę przerwy, tam siedziało nas chyba czterech. I y, przybiegł do nas Marek Klimczuk, kierownik muzyczny. To z nim nagrywałeś tę piosenkę.
Tak, tak, pamiętam.
I,
Każdą pracę z Markiem. Mhm.
I mówi, chłopaki, macie chwilę? No, no tak, mam. Chodźcie, chodźcie, bo taki chórek jest do, do zaśpiewania.
Dla mnie to...
Mało!
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to...
To ja wam dam znak i wy tak, tak trzy, cztery razy tak mało! No i tak zaśpiewaliśmy. Mało. Mówi, to ja sobie to zmultiplikuję już i będzie. I właśnie tak zapisałem się w historii. Również.
I do tej pory słuchamy tego wspaniałego chóru, ilekroć jest odtwarzana ta wiekopomna piosenka, która swego czasu zamordowała całą Polskę.
Tak.
Co to za pistolet?
To uspokajacz, koleś. Jak któryś z tych bydlaków skoczy na dzieciaki, ja go tym powalę. Co nie, mamuśka? O, co? Tak myślałem. Stop it.
Ej, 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 lepiej uważaj. To najgroźniejszy uspokajacz na rynku. Mam go z Meksyku.
Fajny.
Ja grałem Franka. Ty możesz tego nie pamiętać pewnie, bo tam zagrałeś taki epizodzik, ale chodziło o takiego gościa grałeś, który na imprezę dla dzieci przywozi kucyka.
Aha.
I w takiej skrzyni, w której ten kucyk jest, jest też pistolet y, z uspokajaczem dla koni. I taka jedna była słynna...
Krynica wiedzy.
Tak, ale taka była... Nie, to zapadło mi bardzo w pamięć, bo sobie strzelił y, tym uspokajaczem w szyję ten mój bohater. I wtedy y, Jarek mówi, stary, masz strzałkę w szyi.
Tak!
Tak, było tak.
No coś takiego.
To było jakieś pojechane po prostu.
Facet! Ożeż ty w mordę!
Co?
Dałeś sobie prosto w żyłę!
Ha. O,
Tak jest!
o Boże.
To było strasznie śmieszne. I tak...
I potem tak mówili.
<laughs> Tak, tak. Zrobiło się slow motion.
Co ty mówisz?
Umrę?
Musisz ją wyciągnąć. To straszny syf. Hej, hej. Mów powoli. Wyciągnij strzałkę. Masz strzałkę w szyi. <laughs> Ześwi- ześwirowałeś.
Nie wiem, czy tak masz. Ja teraz jak chodzę po ulicy, nagle zdaję sobie sprawę z tego, że wyrosło kolejne pokolenie. No i to są już dorośli ludzie, którzy mają swoją jakąś tam przestrzeń życiową, a przede wszystkim odwagę i nawiązują relacje, tak? Widzą gościa, w tym wypadku mnie. I to bardzo fajne jest czasami, bo to jest w odległości na przykład. Ktoś idzie, widzi mnie i krzyczy: Panie Jarku, dziękuję panu za dzieciństwo. Dziękuję panu. I to, albo ktoś podchodzi i mówi: bardzo panu dziękuję, bardzo, bardzo panu, zrobił mi pan dzieciństwo. Dziękuję za... No i to jest fajne, bo no to świadczy o tym, że bomby w celu, że dla kogoś to miało jakieś znaczenie, że było ważne i pamięta do, do tej pory, nie? Więc no, jest upływ czasu, Januszku, bezlitosny. Tak. I chodzą ludzie i dziękują. Starzy już ludzie tacy chodzą, do, bardzo dojrzali, bardzo już, można powiedzieć, no, wybujali y, a, a, anatomicznie i dziękują ci za dzieciństwo. No więc okej, proszę bardzo.
Tak, Jarek, ty masz, że tak powiem, twarz bardziej, że tak powiem, tak, znaną, tak?
Krzywą, no.
Ja nie jestem Tak rozpoznawalny, jak Jarek na ulicy, także na ulicy ludzie mnie nie zaczepiają. Także nie wiem, czy to jest, czy to jest cudowne, czy, czy nie.
Ależ nie wiedzą, co tracą. Boże, a tu obok nich ociera się o nich, albo oni o nie.
Ojejku, tak.
To jest Janusz Wituch, Boże.
Och, to on był.
Chodź z jakimś takim transparentem, nie wiem.
Tak, tak, to ja.
To ja.
To ja.
<laughs> Często jest właśnie też takie pytanie.
Tak.
Przepraszam, to pan? Nie.
Nie, to... A, a myślałem, że tak.
A, to przepraszam.
Bałem się tylko, że to będzie taka rozmowa wspominkowa, właśnie taka... A pamiętasz, słuchaj, wiesz jak to było, tak.
Była jesień. Nie.
W którym to było? No trochę było takiego gadania, nie? Że a pamiętasz, pamiętasz, nie pamiętasz.
A nie, ja się nie bałem. Ja wiedziałem, że w ogóle będę miał komfortowo. Tam się czasem rozgadam, no jak to y, często bywa, ale pff, jest Januszek, to jestem spokojny.
Ale cudne, że wiesz, nie gada dużo o sobie też. Wiesz, to jest jeden z tych ludzi, który nie, nie tak, że a ja, ja zagrałem, ja, ja, że zagrałem mysz niemiecką, ja.
A bo ja nie lubię, bo ja nie lubię,
Nie.
nie, bo ja nie lubię nudnych tematów, więc szukam czegoś po prostu atrakcyjnego w rozmowie i dlatego tak.
No i było atrakcyjnie.
Mam taką <laughs> nadzieję, jak zobaczysz, to się dowie.
To się zdziwisz.